Czy nie jest Panie jakaś taka silna dusza złączona z Tobą przy ogromnym uczuciem? Czy jest taka dusza, pytam, czy jest więc ktoś, kto by lgnąc serdecznym uczuciem do Ciebie, tak był silny, iż by lekceważył, a zdarza się, że robi się to z braku rozsądku, żelazne konie, haki. I różne podobnego rodzaju tortury, o których uniknięcie z wielkim strachem modlą się do Ciebie na całym świecie i to lekceważył, kochając tych, którzy się ich śmiertelnie boją, jak rodzice moi wyśmiewali męczarnie, którymi nauczyciele nas dręczyli. Niemniej bowiem obawialiśmy się męczarni, ani nie mniej modliliśmy się do Ciebie, aby ich uniknąć. A jednak grzeszyliśmy, mniej oddając się pisaniu, czytaniu, czy myśleniu o nauce, niż od nas tego wymagano. Nie brak nam było bowiem, panie, pamięci czy zdolności, którymi nas dostatecznie jak na nasz wiek obdarzyłeś. Lecz przypadliśmy za zabawą, i to za to nas karali ci, którzy przecież to samo czynili. Lecz głupstwa, którymi dorośli się poświęcają, nazywają się zajęciami, a gdy dzieci robią to samo, karane są przez nich i nikt nie lituje się nad dziećmi, albo nad dorosłymi, albo też nad jednymi i drugimi. Chyba, że jakiś sprawiedliwy sędzia pochwali, iż mnie bito, kiedy jako mały chłopiec bawiłem się piłką. I zabawa ta przeszkadzała mi w szybkiej nauce, którą zatem mniej zręcznie mogłem się bawić jako dorosły. A czy ten, który mnie chłostał, co innego czynił, gdy sam w jakiejś drobnej rozprawie, będąc pokonany przez drugiego, bardziej cierpiał z powodu gniewu i zawiści niż ja, gdy zostałem zwyciężony w grze w piłkę przez współzawodnika?